Ostatnio jestem totalnie przepracowany. Rano musiałem się zdrzemnąć jeszcze chwilę, żeby jakoś się dobudzić. No i zasypiam, potem budzę się, ale coś jest dziwnie nie tak. Okazuje się, że jestem w jakiejś kompletnie odjechanej kawalerce. W środku mini sala kinowa do projekcji filmów. Rozglądam się i widzę, że obok siedzi jakaś kobieta. Pytam ją, gdzie ja jestem. No i wtedy do mnie dotarło, że to dalej jest sen. Więc mówię do niej, no dobra, co się stało? Gdzie jest moja żona? A ona mi odpowiada, że ja nie mam żony. Tłumaczy, że wczoraj pokłóciłem się z moją dziewczyną i że tam mnie zostawiła. W tym czasie w tej salce zaczęli się budzić jacyś inni ludzie. Kobieta mówi, że to jest ekipa motocyklowa, z którą wczoraj imprezowaliśmy. Ludzie powoli zbierają się, wsiadają na swoje motocykle i odjeżdżają jeden za drugim. A ja w tym momencie budzę się po raz kolejny. Po przebudzeniu miałem takie dziwne uczucie. W głowie słyszałem kawałek Riders of the Storm The Doors, chociaż przecież w snach muzyki się raczej nie słyszy. Ale to wrażenie, jakby ten utwór tam grał, zostało ze mną. Mega dziwna sprawa. Czasem miewam takie głupie sny, zwłaszcza po dębowym mocnym, nie wiem dlaczego zupełnie. Ale świadome sny zdarzają mi się bardzo rzadko. A wczoraj wieczorem tak się zdarzyło, że spotkałem się z kumplem z dawnych lat. Rozmawialiśmy o sztukach walki i o tym, że ponoć szykują ekipę na jakieś 25-lecie. Siedzieliśmy sobie w knajpie, tutaj zdjęcie. No i tak sobie gadaliśmy. O tym, co było, co mogło być i o tym, jak nasze życie się potoczyło. W pewnym momencie do baru wchodzą dwie kobiety. Okazało się, że to jakaś kontrola, czy coś takiego. Zamówiły dwa piwa, a potem je zostawiły. I coś tam sobie sprawdzały. Barman przyszedł do nas i zapytał, czy chcemy te piwa, bo już są nalane. No to wzięliśmy. Potem po spotkaniu wróciłem do domu i włączyłem sobie ostatnie odcinki Arcane na Netflixie. I powiem wam, nie wiem, co to było za piwo, ale gdyby to było dębowe, to bym się wcale nie zdziwił. Rzadko zdarza się, żeby jakiś film zrobił na mnie aż takie wrażenie, że potem mam po nim głupie sny. Arcane to zrobiło do tego stopnia, że postanowiłem wam o tym opowiedzieć, chociaż przeważnie nie mówię o filmach czy serialach i wychodzi mi to tak różnie. Jeżeli oglądaliście Arcane, to na pewno wiecie, o czym mówię. Czyli co by było, gdyby w kluczowym momencie naszego życia wszystko potoczyło się zupełnie inaczej? Takie rozważania o węzłach czasu. Kiedyś nawet zrobiliśmy o tym podcast. Co by było, gdyby jakaś przełomowa technologia nigdy nie powstała? Może gdyby AI nigdy nie powstało w naszym świecie, to byśmy nie pędzili teraz w kierunku zagłady. Może zamiast tego siedzielibyśmy w knajpie i rozmawialibyśmy o dawnych czasach z ludźmi, którzy tak się potoczyło, że stali się dzisiaj naszymi wrogami. Wszystko mogłoby potoczyć się zupełnie inaczej przez jedną drobną różnicę.
Obejrzyjcie Arcane, bo naprawdę warto.